Ej, nie gadam z pałami, jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami. O, ej, tacy zabiegani, robimy z pieniędzy co origami. Ej, nie gadam z pałami, jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami. O, ej, tacy zabiegani, robimy z pieniędzy co origami.
Jest woda na kupie, można na dół zlecieć sobie, do armaty.
No chyba trzeba zlecieć.
Do armaty droga mi.
Konie mi wjeżdża na mordę.
Ktoś leży, Saga Tymczan leży!
Dobrze, ty.
Powaliły się
W armacie.
Jest jak sroka w kobłębie.
No wiem, bo mu dałem.
Jedźmy w armaty teraz.
Chłop leży,
Tak leży, wchodźcie, wchodźcie, wchodźcie w armatę, leży gość.
Armaty, do armaty.
Oj, sokę, sokę, sokę.
Powaliłem go typa T N T chyba. Powaliłem go T N T.
Skopali go, skopali go, skopali go, skopali go.
Ja tu jestem, ja tu jestem, kopujcie się.
Damian, Damian, no jest nasz.
Kopujcie się wszyscy.
Wchodzę, Oskar. Oskar, wykopuję cię.
Nie, nie, musimy go zabić najpierw, musimy go zabić najpierw.
Beczka tu jest.
Beczka.
Ginie, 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 ginie,
Wszyscy wodą na dół, a nie strzelacie z tego.
To był obóz z beczka.
Uwaga, T N T, leży kierwa.
Kurwa. Zabity, zabity, zabity.
Wiem, wiem, wiem.
Ale za nim, on jest
Walę dalej, walę dalej, walę dalej. Wiecie refa, wiecie refa, wiecie refa.
Pomóżcie mi z tym T S M B na kubie, nie mam super.
Nice,
Jazda, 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 jazda z nimi. Bania mi pada, o kurwa.
Cofał się, cofał się, czterysta. Kurwa, gdzie jest moja siekiera?
Szybko, kurwa, dawaj.
Dobra, jebnąłem mu za...
Muruję się i chodzę.
Wodę zatkajcie.
Kto to wodę wylał?
Jestem, mam go, mam go, mam go, dogoniłem, dogoniłem, dogoniłem.
Hordy podawajcie.
On myślał, że siekiery nie ma, frajer jeden siekiera. Super, zero punktów, bo ja go Wojtas wtedy jest asysta.
Tu jest cały
Dobra, ale... Stawić, Max, spierdalaj
Też sety, bo ja zepsułem flaga.
No zajebiście.
Ty, ja mu dałem cztery hity,
Hordy podawajcie.
Pająk, ile mu, dobra. Nie
Ej, dobra, chociaż się
Wydaje mi się, Wojtas, że czterysta nie ma i to tak jak
Jadę.
A,
Mango, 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 mango! On jest beznadziejny.
Cztery refy.
Młody spokój.
Robimy z pieniędzy co origami.
Nie wiem, refy padło.
Ale nie bij tyle.
Kambanie na siedemdziesiąt użyć.
Nie, nie, spoko, tylko krzyczę.
Nie bijcie mnie! Nie chcę jeszcze refa.
Kurwa, kurwa, Olsena.
Czemu nie wszyscy biją, co jest?
Demexter nie ma wody, Demexter nie ma wody.
Jak wypadacie, kurwa.
Kurwa, woda mi się zbugowała.
Dobra, na mrozowi.
Uwaga, lać.
Bruce, ja cię uratuję, tylko nie akceptuj śmierci.
Szczerze to ciągle widzę.
O, padło komuś coś, komuś coś padło.
Szczerze to cały czas widzę tylko, żeby nasi padali, nie? Wiedziałem,
Teraz
Tak, to zbudować sobie.
No ale to się też no. Nie wiem, no kurwa.
szesnaście sekund macie.
Ale to już nie wiem.
cztery sekundy, trzeba mnie złapać. No,
się tu chillujemy chyba.
A my tu przegrywamy, w chuj.
No nie gram ci na prostym terenie.
Tu ja obok każdego sojuszu i nikt mi nie pomaga, no co jest grane?
No ale na prostym terenie, no to jak masz dojazd, rzucasz perłę.
Ale co tam mam perłę, no jakiegoś Steve Nasa, no.
Dobra, wiem,
Więc jedz refa.
Zjadłem.
Gdzie jesteś, Oskar?
Oskara, masz T N T? A nie da się, jasne.
Nie da się.
Łopatę.
Gdzie jesteś, Oskar?
Z łopatą.
Ja mam łopatę.
Dużo psują. pięćset trzydzieści sześć pięćdziesiąt. pięćset trzydzieści sześć pięćdziesiąt.
Rozkopuję
Głupie jest to na T N T. Oskar na S, S speruj, sperujesz?
Pomagam, co to ma?
Dobra. Szedłeś czy nie?
Spodnie na trzy góra, ale łatwo.
Tragedia się dzieje.
Cykają za tobą, Rudy, cykają za tobą.
pięćset sześćdziesiąt cztery,
Z każdą posę od razu, z każdą posę.
czterysta, czterysta.
Do posy, do posy, do posy, do posy!
Zginam,
Zabiłem Skaja.
Origami.